Hej i siemanko, ja jestem Dablik i witam was w nowej serii o nazwie Mod Tygodnia. No, co tydzień w niedzielę będę robił taki filmik z modem tygodnia, który najbardziej mi się spodobał w tym tygodniu. I dziś sprawdzimy sobie moda o nazwie, nie wiem jak się nazywa. <laughs> Co ja? Nie wiem jak się nazywa. Mod, który dodaje do nas więcej możliwości różnych TNT. Ten mod się nazywa More TNT N. Więc tak, mam tu TNT, zapalniczkę, czy jak to tam, i krowę, która będzie naszym takim... Sprawdźmy pierwsze TNT. Hide Explain, coś tam. Jak widzimy, no wybuchnął i tyle. No taki wielki wybuch po prostu. A tam nie patrzcie, tam jest niespodzianka. Tam. Znaczy żadna niespodzianka, bo ja to kryję. Kolejny TNT. Ani coś tam. Animator. To odsuń się, nie. To na pewno ten mod. Czy to TNT? Okej, to się tam wybuchnie. Big. Chło. TNT o nazwie Big. Pewnie po prostu duży wybuch. Tak. O! Tu jest taki TNT o nazwie Fragment. Ja tego nie będę robił teraz hol. A nie będę tego robił, ponieważ sprawdzałem to. To jest takie TNT rozmnażające się po wybuchu, potem jeszcze się rozmnażające, jeszcze się rozmnażające. Co mi zlagowało cały telefon na 10 minut.
Więc ja tego nie pokażę, ale no może gdzieś tam później gdzieś tam pokażę. Nie pokażę. Hole West. Kolejny small. Pewnie mały. Co tak ciemno? Zrobię sadzionek. No mały nie był. Kolejna TNT o nazwie Fire. Z tego co się spodziewam, dookoła da z siebie ogień. No jasne. No ale biom. No to... Kolejne TNT o nazwie Square Hole. No zobaczmy. Chło. Dziurę zrobił, jak pięknie. To zgniła wódka tam leciała. Takie krótkie będą te odcinki, no ale... M-fragment też tego nie będę pokazywał, ponieważ to też się rozmnaża. Rozmnaża TNT po wybuchu, jeszcze raz rozmnaża się po wybuchu. To też mi znowu zniszczy telefon. Okej. Teraz Arrow, TNT Arrow, czy jakoś tak. Do tego potrzebni mi będą moi asystenci, którzy sprawdzą, co to robi. No i patrzcie. Woohoo! Co to? Zawiesiła się, ale fajne. Mi się podoba. Teraz Square Pool, które właśnie robi takie po prostu basen wody taki fajny. Pod ziemię to dam trochę. A tu woda na tym biomie. Tak wygląda, dlatego tu jest taka woda. Fajnie, to fajnie. Mi się to bardzo podoba. A, wpadłem. Kolejnym TNT jest Nuke. O Jezu, to będzie piękne. Dlatego pójdę sobie gdzieś w piękniejsze miejsce, gdzie tu... No i pięknie tu może być. To TNT jest naprawdę boskie. Trochę zlaguje, ale się opłaci.
Widzicie? Pięknie. No to jest boskie. I jeszcze ta woda musiała tu wlecieć. Jak na złość. Ale widzicie nukę, moje ulubione. Drugie ulubione TNT, bo teraz nieskończoność TNT. Pierwsze moje ulubione. A czemu? To zobaczycie. Ponieważ jak stawimy to TNT, dam tu takie 3. Po jego wybuchu one będą cały czas tak wybuchać i się wcale nie zniszczą. One cały czas tak będą i tak w kółko. To jest boskie. I TNT Restore, czyli normalne TNT. Nasze normalne, to jest powrót do naszego normalnego TNT. I myślę, że odcinek nam się spodobał, ponieważ to koniec. Tak krótki. Co to? Ale to TNT było piękne. Myślę, że spodobał się taki mod tygodnia, taki nowa seria, nowy odcineczek. Ja się z wami żegnam, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Na razie. Ojej. Na razie.